Alwernia, przedszkole, Przecznica, przedszkole samorządowe Marii Skłodowskiej?
Daj, wpisz Alwernia. Ja ci...
Myślisz, że to to?
Tak, tu.
Tęczowa kraina. Dzień dobry!
Dokładnie.
Witam serdecznie w kolejnym vlogu i moi drodzy, jest to vlog zdecydowanie specjalny. Dzisiaj jest z nami pełna ekipa. Jest Tomasz Kruczek, jest Miłosz Konarski, dzień dobry, jest też Maciek Kapek. Prawie, prawie ci wyszło. Chodźmy. No i moi drodzy, tak sobie jedziemy. Dojeżdżamy już powolutku do Alwerni.
Jak to w ogóle do tego doszło, że nagrywamy tam?
Wiesz, to jest bardzo dobre pytanie. W zasadzie, bo to jest w pewnym sensie robimy zlecenie dla generalnie film promocyjny, teledysk promujący gminę Alwernię. I w to się tak naprawdę zaangażowała cała gmina. A wszystko zaczęło się od tego, że tworzyliśmy, że ja skomponowałem melodię do piosenki, która ma promować projekt o Pyzie Podróżniczce, czyli tam projekt jednego z przedszkoli. No i sobie zamarzyli, że chcieliby mieć do tego piosenkę promującą. Pani Dorota Kluska napisała tekst, ja skomponowałem muzykę. Tak więc wszystko jakby oczywiście się zaczęło przez bliżej przedszkola, bo jak żeby inaczej. No i później nagrywaliśmy, u mnie były nagrania w studio. Zresztą tutaj możemy jakieś troszkę making offu wrzucić, bo już się to nawet pojawiało we vlogu. Więc to już tutaj mamy nawet ciągłość. No i w trakcie tych nagrań padł pomysł, a może by zrobić z tego też teledysk. No i powiedzmy pierwsze przymiarki były takie bardzo, bardzo delikatne. No dobra, no to, że tam w trakcie nagrań nagraliśmy jakiś materiał, tak żeby ze studia było. I powiedzieliśmy, dobra, to najwyżej to zmontujemy ze studia i tyle. A potem to nam się na tyle rozwijało, rozwijało, pomysłów przychodziło, a przede wszystkim panie tam lokalnie w Alwerni zaczęły bardzo, ale to bardzo konkretnie działać, pozyskiwać lokalnych sponsorów, łącznie właśnie z urzędem gminy, z burmistrzem i tak dalej, że zrobił nam się na tyle fajny budżet, że jesteśmy w stanie zrobić z tego naprawdę dość dużą, konkretną produkcję. Będziemy mieli drona, więc będą ujęcia lotnicze, no masa lokalizacji i to wszystko do piosenki. Główną bohaterką naszego dzisiejszego teledysku będzie Milenka. Milenka jest profesjonalistką, śpiewa profesjonalnie. Jestem przekonany, że w teledysku też wystąpi profesjonalnie. Dobra, jesteśmy. No jesteśmy, dzień dobry.
Cześć Milenka, super, że jesteś. Zaczynamy sobie tutaj i tutaj będzie jakby nasze pierwsze ujęcie całego teledysku.
Tu w Alwerni wszystkim i znana, zabierasz sobie pyzę.
I ty sobie podchodzisz na słowo znana. Idziesz? Dobra. Jesteś rekwizytorem, bo jeżeli pyza się zgubi, to będzie na ciebie. Chociaż spokojnie słyszałem, że jest jeszcze druga dublerka. Dobra, słuchajcie, bierzemy sprzęt i idziemy nagrywać przed przedszkole. Pani Agata to jest generalnie człowiek, przez którego się tutaj znaleźliśmy od samego początku, czyli od momentu powstania w zasadzie piosenki. I teraz pani Agato, bo tu jest taki Maciek z człowiekiem, który w zasadzie jeszcze nie wie, o co chodzi z pyzą i skąd się to w ogóle wzięło. To może pani coś przybliży, bo pani będzie pewnie najlepszą osobą do tego.
No, nasza pyza powstała spontanicznie. Powstała i po prostu jest. Stworzyłyśmy program, w którym pyza wędruje najpierw po Polsce, potem po świecie. No i tak to się plecie, że już 2 lata działamy z naszą pyzą.
Czyli to jest generalny, ogólny projekt edukacyjny.
Tak, tak, projekt edukacyjny, który...
I w ramach tego się wymieniacie najpierw było z placówkami tylko z Polski, prawda?
Tak,
I już chyba całą Polskę generalnie wzdłuż i wszerz zaangażowaliście i teraz
tak, wszystkie regiony zaliczyła. A teraz w tym roku wędrowała po świecie, no niestety do pewnego momentu.
do pewno wiadomo.
Później musiała wrócić.
I gdzie się udało dotrzeć na świecie? W jakie miejsce ciekawe?
No była na Łotwie, w Moskwie, w Chicago, w Szkocji była, na Węgrzech.
Super.
Także że troszeczkę, troszeczkę zobaczyła. A przyszły rok będzie tak trochę trochę w Polsce, trochę za granicą. Także planujemy.
No i jak widać, projekt się tak bardzo rozwija, że tworzymy piosenkę, tworzymy teledysk, tutaj cała Alwernia się zaangażowała.
Wszyscy znają i kochają Pyzę. Przynajmniej w Alwerni.
Po prostu sobie wychodzisz
I na myśli sobie schodzisz.
i oj, jak świetnie śpiewasz!
Myśli.
Dokładnie tak.
No.
Z uśmiechem i wesoło.
I myśl.
I w podróż.
Tak? Tam jest. I w podróżach.
Nie zdążymy, bo to jest bardzo mały, mały odcinek.
I w podróżach zakochana.
Jakoś tak się stało, że ta moja firma strasznie się rozwinęła też właśnie w tą stronę filmową. To jest strasznie fajne, bo jak robimy piosenkę i nagrywamy ją w studio, to potem możemy też zaproponować, ej, a może byśmy zrobili teledysk. No i dokładnie tak było w przypadku Alwerni i przedszkola w Alwerni. W tym momencie nagrywamy sceny z Milenką. Pierwsza scena była w przedszkolu, pierwsze ujęcia. Teraz Milenka wychodzi z przedszkola razem z Pyzą, którą wzięła na wycieczkę na poznawanie Alwerni i okolic. I my też zaraz wyruszymy na okolice Alwerni. Najpierw idziemy na rynek, potem w planach mamy jeszcze różne atrakcje, lody, kwiaciarnie, a nawet drezyny. Jest fajnie.
Ale kurczę, cały dzień nam zejdzie jak nic. Do 18-19 przynajmniej. Króciutki ten, ale trzeba dużo lokalizacji, dużo ujęć, żeby było ciekawie.
Co się dzieje, Miłosz?
No bo tak, na planie zawsze powinna być taka ogarnięta osoba, która zawsze wie, gdzie wszystko jest i gdzie są kolejne rzeczy. I ja nie wiem, jak to się stało, ale ktoś pomyślał, że to będę ja. I to nie był dobry pomysł, bo właśnie zgubiliśmy głośnik Bluetooth, taki duży, kruczkowy JBL, który nam tutaj wszystko pomagał. No to mamy nadzieję, że jest pod przedszkolem? Dobra, to <laughs> dajcie znać co i jak. Na razie puszczamy z telefonu. Damy radę. Odzyskaliśmy, jesteśmy parę stółek do przodu, zarobiliśmy jednak na tym projekcie. Znaczy bez jednak. <laughs> Słuchajcie, zrobimy tak, ja to widzę. Zrobimy tak, tutaj mamy piękne, symetryczne ujęcie, więc ja teraz będę Milenką. Teraz tak, Milenka, musisz skakać, śpiewać i uśmiechać się jednocześnie. Refren śpiewamy i ty lecisz o przedszkolu, małym tym, a Kruczek tutaj ucieka, ucieka i będzie piękne ujęcie. I ruszamy, go!
Alwerni, moim domu i przedszkolu, o klasztorze i drezynach w Regulicach.
Słuchajcie, przenosimy się na drezyny. Drezyny to jest tak organizacyjnie, kurczę, najtrudniejszy ten, bo w zasadzie nie wiemy, co tam jest, nie wiemy, jak tam jest, gdzie się dostać.
Nie wiemy, jak to będzie.
Mamy zaplanowane 3 godziny na jeżdżenie drezynami w tej i we w te.
Właśnie, a my wiemy, nie?
I co, jedną zwrotkę do nagrania, tak?
Tak, jedziemy drezynami i gdzie będzie...
Szukamy pięknych miejsc.
Szukamy ładnych miejsc, dokładnie.
Jak jest pięknie, to nagrywamy.
A podobno jest ich dużo po drodze, więc...
Jest bardzo dużo i są naprawdę cudowne.
Znajdziemy, znajdziemy.
Ja, słuchajcie, ja na te drezyny to ja się od paru dobrych lat chciałem z dzieciakami wybrać.
No.
Powiem wam, że trochę się zmachałem tym bieganiem. Tomasz, musimy to przemyśleć logistycznie, bo jak już wsiądziemy, to już wsiądziemy.
Tak, dokładnie. Bierzemy skrzyneczkę sprzętową bez ładowarek, ale baterię bierzemy i ewentualnie statyw weźmiemy.
Słuchajcie, Milenka jest naszą gwiazdą, musimy o nią dbać, więc bierzemy lodówkę pełną picia. Tomasz tam załadował różne smakołyki.
Tak?
Ej, weźmy jeszcze precelki!
Precelki.
Patrzcie, jaką mamy ten.
Ładowarka zostaje.
Mamy ten i zawsze trzeba wychodzić z założenia, że
Baterie.
Można być głodnym.
o aktorów trzeba dbać, bo można robić bardzo trudne, bardzo sceny w różnych dziwnych warunkach, ale aktorzy muszą być przynajmniej na jedzenie i na picie.
Powiedział Miłosz Konarski, trzymając w ręce moje precelki.
Ale wziąłeś je! Firmowe! Okej. No i słuchajcie, jesteśmy w Regulicach i jest tutaj po prostu przecudownie. Tam jest stacja za mną kolejki drezynowej, którą zaraz będziemy jechali. Zabrałem kamerę Maćkowi, no żeby się też troszkę vlogowo pobawić. Tutaj jest drezyna i zapowiada się po prostu przecudowny, przecudowny dzień. Patrzcie, patrzcie, ej, ujęcie na torach, ujęcie na torach. Wow! Ale będzie fajnie.
Dobra.
Nie, nie da się, jest wolny obieg. Trzeba takiego Miłosza.
No proszę jeszcze, tak, czegoś takiego jeszcze nie przeżyłam.
Jak dojdziemy do
Nagrywamy teraz bardzo niesamowitą i trudną w produkcji scenę przejazdu przez przejazd kolejowy. Mamy panią konduktor, mamy nawet panią kierowcę, ale ja jeszcze nie mam lustrzanki, więc muszę lecieć po lustrzankę.
Wysadzili mnie i muszę iść piechotą.
Już marzenia są i chęci, by poznawać co nieznane.
No i moi drodzy, tak sobie jedziemy na drezynach. Tutaj mamy dwóch cudownych panów, którzy tutaj o, pięknie pedałują, żeby mieć ładne ujęcie. Tutaj mamy piękne skałki. Jest cudownie. Już od paru dobrych lat chciałem tutaj na te drezyny się wybrać z dzieciakami. I naprawdę nie sądziłem, że kiedy wreszcie mi się uda, to będzie to przy okazji robienia filmu. I nie dość, że się przejadę, że będę miał tak naprawdę dużo fajniejsze i dużo luźniejsze możliwości, niż gdybym to robił sam, no to jeszcze mi będą za to płacić, więc fajnie. A jest tutaj ze mną, drodzy Państwo, Milenka, gwiazda naszego spotu, gwiazda naszego teledysku. Milenka, jak Ci się podoba nagrywanie na razie?
Super jest.
Fajnie jest, nie? Byłaś już kiedyś na drezynach?
Byłam raz.
Ile razy? Raz.
Miałem nagrywać, ale okazało się, że siła moich nóg jest tutaj ważniejsza. A tak naprawdę Miłoszowi po prostu nie chciało się tutaj jechać i zrzucił to na mnie.
Jest bardziej w cenie. Jak wczoraj Tomek siedział i planował, to planowane było, znalazł jakiś program na internecie, normalnie z której strony słońce będzie świecić, więc na przykład wiemy, że to ujęcie, które jest ostatnie z paniami, to musimy nagrywać po południu, nie? No właśnie, więc to wszystko profesjonalnie zaplanowane co do minuty.
Profesjonalnie.
Sami.
Prowadzę ruch drezynowy, jestem kierownikiem ruchu, jednocześnie konduktorem. Dzisiejsze wydarzenie było bardzo przyjemne. Pierwszy raz uczestniczyłam w takim przedsięwzięciu.
Kolejne miejsce. Będziemy nagrywać kwiaciarnię i lodziarnię.
Poznam polskie, bierzesz sobie, wiąchasz i robimy sobie tutaj kręciołek, bo ty widziałem, że się lubisz kręcić.
I opo.
I opowiem Wiem.
A, dobrze mi tu nie zaprzeczy na siedząco, ale ruszać chcę już dalej. Wtedy idzie jest te. Chcesz ruszać?
Ale ruszać chcę gdzieś tam.
Gdzieś dalej. No dobra, może być gdzieś.
Miłosz nie zna tekstu, to w ogóle...
Nie znam tekstu, ale znam ogólny wydźwięk. Ta scena jest trudna ze względu na rekwizyty. Rekwizytami są lody, które jak dobrze wiemy w takich temperaturach moment i ich nie ma.
W profesjonalnych reklamach używa się ziemniaków. Ubitych ziemniaków, bo nie topnieją. A wyglądają jak lody.
Ale ruszać chcę gdzieś dalej.
Super. Właśnie dostaliśmy cudowne zaproszenie na lody i na kawkę do Lawendowe Pole, lody naturalne w Alwerni i w Regulicach i polecamy, jest super. Idziemy na lody!
A Milenka już jadła i może powiedzieć, jakie są dobre, prawda?
Pyszne!
Specjalnością tego sezonu są właśnie lody o smaku lawendowym i to jest po prostu coś, w czym się zakochaliśmy. I tutaj rozmawialiśmy z panią, która te lody robi, bo to są wszystko lody naturalne. I słuchajcie, sekretem tych lodów jest to, że to nie są z jakiegoś aromatu lawendowego robione, tylko normalnie jest dodawany susz lawendowy do śmietany, tak to wygląda, susz. I to się wszystko, i z tego się robią lody i są po prostu niesamowicie pyszne. Niesamowite. Więc dostaliśmy porcję gratis. <laughs> Jesteśmy teraz pod klasztorem ojców Bernardynów w Alwerni i jest tu ładnie i będziemy tutaj kręcili kolejne ujęcia.
A planety
Chodzi o to, że po prostu nagrywamy teraz przy ulicy, gdzie ciągle jeżdżą auta, a zależy nam na ładnym widoku po drugiej stronie ulicy. No ale my jesteśmy profesjonalistami, jakoś damy radę.
Zaprowadzi mała Pyza do przedszkola.
Ostatni raz. Dobra, no to tu nagraliśmy, to w takim razie czas na przerwę. Woo!